Od dwudziestu, ponad dwudziestu lat polscy rolnicy pokazują, że nie boją się konkurować na rynku europejskim. Wzrost eksportu polskiej żywności przez te ostatnie ponad dwadzieścia lat, ponad dziesięciokrotny, pokazuje siłę polskiego rolnictwa. Każde jedno euro zainwestowane w polskie rolnictwo przekłada się na blisko trzy euro polskiego, polskiego eksportu. My nie boimy się konkurować, ale chcemy konkurować na uczciwych i jasnych zasadach. Nie chcemy konkurować z kimś, kto nie przestrzega tych samych zasad, które przestrzegają polscy i europejscy rolnicy. To jest kwestia strate-, strategiczna, to jest kwestia, przed którą stoimy dzisiaj jako polscy i europejscy rolnicy. Jak będzie wyglądało nasze rolnictwo przez najbliższe dwadzieścia czy trzydzieści lat. Dzisiaj import z krajów Mercosur już jest. Dzisiaj jesteśmy chronieni cłami. Dzięki temu możemy na-, utrzymywać nasze gospodarstwa. Jeżeli ta umowa wejdzie w tym kształcie, w jakim jest proponowana przez Komisję Europejską, będziemy tracili naszą konkurencyjność. Będziemy tracili konkurencyjność na rynku europejskim, gdzie eksportujemy ponad siedemdziesiąt procent polskiej żywności. Dlatego tak ważna jest walka nie tylko o zablokowanie tej umowy, ale także o tę klauzulę bezpieczeństwa. Ja nie jestem politykiem, ale mogę sobie pozwolić na to, żeby powiedzieć, że w polityce wolę od rejtanizmu pragmatyzm i realizm. Wolę małe zwycięstwa od pięknych porażek jeden do dwudziestu siedmiu. Dlatego te klauzule ochronne zaproponowane przez pana posła Hetmana i przepchnięte prze-, przez Parlament Europejski, który wyraził swoją wolę nie tylko woli, nie tylko poprzez wolę swoich eurodeputowanych, ale poprzez także wolę milionów europejskich rolników, którzy w ubiegłym tygodniu protestowali, czy przed świętami protestowali w Brukseli, rolnicy z dwudziestu siedmiu krajów Unii Europejskiej przeciwko tej umowie.